Siema, tu KariBMX02, a ze mną jest?
Krzakero, siemanko.
I?
I pan 5-5 ma.
No.
Tak, dzisiaj chcieliśmy pokazać wam nowości i zmiany, jakie zaszły na wersji Minecraft 1.4.2. Więc zaczynajmy. Doszedł murek cobblestone'a i z mostone'a, którego jak widać się nie da przeskoczyć.
No, nowy.
Kurde, nie da się.
Kraftuje się go jak płotki, tylko że zamiast patyku dajemy cobblestone'a lub mostone'a. Dobra, chodźmy dalej. Tutaj dodano też obrazki takie, ramki.
Ej, patrz, steka dał.
O. Można właśnie tutaj dać <laughs> rzeczy i obracać się tak fajnie.
Ale to dziko wygląda ta wełna.
<laughs> Bez kitu.
<laughs>
Dobra.
Ej, patrz tego steka. Ma coś wygląda.
Dodano też kowadło, <laughs> które
Wadł, fajny.
No, a fajny odgłos, czekajcie, podgłośnie.
można sobie...
Dawajcie teraz, zrzucać.
A, i kowadło spada, gdy je, tak jak piasek. I zabiera 6 serduszek, kiedy spadnie na kogoś.
No. No, taki odgłos ma.
Tak. Na mnie. Na mnie.
<laughs>
O, 3 HP mi zabrało, a mam goda.
Tak? Dobra. Dodano też główki mobów, które wypadają z mobów i można
No, nadzialiśmy na briki.
je też założyć na głowę. Może ktoś przedstawi?
Ej.
No, banan.
Widzisz?
Bo ja mam głowę szkieletora.
No, ej, załóż ten swój head
Ej.
A, załóż sobie head Steve'a, patrzcie.
Steve'a.
No.
<laughs>
Patrz, jak to taką...
Głowa piwa.
Dobra, no, dodali nam latarnię.
Lol, co to jest? Jaka biała głowa.
To nie jest latarnia. Ej, nakliknij na to prawym.
No wiem, co ty... Aha, ty! Poza.
I można sobie różne rzeczy tak jakby kupywać za sztabki żelaza, sztabki złota, diamenty i szmaragdy.
Ja miałem
No. Takie dosyć fajne. Dodano też
to
Ty, czekaj, GM0.
do nich
Bo kupiłem. Ło! Ale faza. Ale szybko.
kilof?
Kupiłem sobie te szybkie kopanie.
A jak ja szybko.
Bo ja też szybko kopię. Patrz, jak ja szybko kopię. Widzisz, jak ja szybko kopię.
Poczekaj.
No dobra, a dodali nowe odgłosy, nie?
Patrz, jak ja szybko kopię.
No to wiem, to komendą. Moją.
Tak, dodano też nowe odgłosy, znaczy zmienili, na przykład jak biegamy po piasku. Oraz jak upadamy.
Jakoś nie widzę.
Dodano też...
Ej, ale fajnie kaktus wygląda, nie? Patrz.
No właśnie. Dodano...
Ej, weź, taga mam.
Ej, patrzcie, co zrobić.
Dobra, chodź Kari na górę. No, dodano też doniczki, do których możemy roślinki różne wkładać.
No.
Fajnie to wygląda nawet.
No tak do domu ozdoba.
Można obrożę psa. O, tutaj widzimy.
No, pokolorowane na brązowo.
No, można teraz zmienić na zielony na przykład.
O, lepiej.
No. I.
Zmienili też teksturę zbrojki skórzanej. Może ja pokażę.
Wow. No weź wpadłem do tej swojej dziury.
O tak teraz wygląda zbrojka skórzana.
No a tak jak się w EQ bierze, to tak.
I można jeszcze kolorować. O, ja na przykład zbroję pokolorowałem.
O, fajnie. To teraz na
Dodano też tutaj nowe jedzenie, marchewka, ciasto dyniowe i ziemniaki.
ziemię.
Dodano również gwiazdę netherową, która wypada z Withera. To potem może pokażemy na koniec. Nie wiem, do czego ona służy.
Weź ten. Ej, daj, ja rzucę. Weź, oddaj.
Nie da się.
I dodano też...
Nie mogę.
Właśnie można dać na wędkę marchewkę i wtedy jak wsiadamy na świnkę...
Nie da się. Musisz siodło.
Siodło.
Czekaj, no siodło biorę.
Ej, daj, daj, ja wypróbuję. Yeah.
<laughs>
<laughs> Musisz mieć wędkę z marchewką, no. I możesz banan prowadzić wtedy świnką.
Ej, ale czemu nie jedzie? No jedź.
W poprzednich wersjach się nie dało, teraz się da. <laughs> No.
Weź, nie jedzie.
Dobra, dawaj tatego. O nie, deszcz.
Poczekajcie, dodano też nietoperze.
A, ugryzł mnie stoper.
One są chyba teraz najmniejsze, co nie?
No. Mnie chyba mniejsze od silverfishów i ciężko trafić.
No, wiedźmy dodali, ale nie znaleźliśmy, nie?
Tak, nie. Ja znalazłem, patrzcie. Ona nawala miksturkami.
Wiem, wiem.
I wypadają z niej miksturki. O, patrzcie, mój pies ją bije.
Ej, patrz, ma pryszcza na nosie.
I na koniec pokażemy. Dodano nowego bossa, którego tak się robi.
Widzisz jak?
Kładziemy 4.
Ej, ej, nie rób, nie rób! W pomieszczenie z bedrocka, bo zaraz zniszczy. Albo dobra, dawaj.
Dawaj.
I tutaj dajemy 3 główki te. Oj, tu się nam robi Wither.
Wow, bicze, dobry.
Ty nie mogę go bić.
Masz laga.
No bo on się regeneruje dopiero.
Ło.
Wow. <laughs> Wow.
Dobra.
Czym on nawala?
Dawaj, trzeba go zlać.
To on nawala.
Ale dobre na eventy.
On nawala jakimś TNT czy czym.
Nie, on nawala swoimi głowami.
Zabiliśmy go i chyba wypadła z niego ta gwiazda, co?
No, mam.
No i właśnie tylko nie wiemy, do czego ona służy.
No.
Weź, może w neterze spróbuj.
No, to wszystkie zmiany, jakie zaszły.
No. Także chodźcie, pożegnamy się.
No, co?
Ale na różowej wełnie.
<laughs> To wygląda jak nie powiem co teraz.
<laughs>
Poczekaj.
Zrobiłeś.
Weź jeszcze tego, wstań, Kari.
<laughs> I.
<laughs> Tak, więc żegnamy się. Narka.
No. Siema.
Nara.